Siemaneczko widzowie, to jest pierwszy film na moim kanale i ja bym chciał was serdecznie zaprosić na kanał jeszcze mojego kolegi, z którym film prawdopodobnie wyjdzie jutro po południu. Jego kanał znajdziecie w linku w opisie, a ja nie przedłużam i zaczynajmy. Pierwszym sezonem, jaki tu jest, jest sezon pilot. Mi się on tak średnio podobał, bo nie było tam jakiegoś głównego ninja, więc dam go na średni. Teraz sezon pierwszy. Dobrze mówię? Chwila, chwila. To jest sezon pierwszy, tak. I on mi się też tak średnio podobał, więc dam go na równi z sezon pilot. Teraz sezon March of the Oni. On bez dwóch zdań tu wyżej nie zasługuje. Ten sezon to jest sezon 11. Nie wiem, czemu tu są takie dwa 11, ale dobra, nie komentuję. Słaby był według mnie. No ale jak chcecie mnie poprawić i coś, nie wiem, wy chcecie, to piszcie w komentarzach. Teraz sezon pierwszy, ale ta druga część, więc dam go do średniej, bo taki ten... O, jeden z bardziej lepszych sezonów, czyli sezon 12. Bardzo mi się podobał, bo było to wspaniałe imperium i tam Jay pełni dużą rolę. Teraz sezon 13, czyli sezon Cola. Go mogę opisać tak. Był bardzo fajny. Takich sezonów nie będzie dużo, ale on tak samo jak 12 pójdzie na fajny. Dobra, teraz sobie weźmiemy tego, czyli sezon 16. On mi się bardzo podobał, ale nie aż tak bardzo, żeby dać go na fajny. Zastanawiam się na słaby albo średni. Średni to będzie według mnie idealnie. Sezon czwarty. Tu nie ma nic do gadania. To jak Kai tam wszystko robił. Kai to miał Prima tam. Żeby nie mówiąc, Kai ma zawsze Prima. Teraz będziemy oceniać sezon 14. On był słaby, bo nie miał żadnego celu. Wyznam go na... Dobra, najgorszy. To jest... On w ogóle nie ma żadnego celu ten sezon. Teraz sezon 15. On był bardzo smutny akurat. Dam go na średni. Dobra, daję sezon Rebooted. Dobra, on idzie na...
Dobra, dam ten sezon na słaby, bo taki, nie powiem, trochę zanudzał, ale jak Nia się zmieniła w wodę, stała się zjednoczona z wodą, to powiem, było to bardzo fajne. Teraz sezon Sons of Garmadon. To powinny być dwa oddzielne sezony. Nie wnikam. To pan montażysta mi robił tego, jakby coś. No, on mi się nie podobał. Daję go na słaby. Teraz sezon... A nie! Dobra, przepraszam, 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 przepraszam. Tu jest ten drugi sezon, 9. On mi się... Daję go na średni, bo nie umiem się zdecydować. Dobra. Sezon z Moro jest top. Sezon drugi. Jak się Lloyd stał złotym ninja. Idzie na... Bardzo fajny. A co tu Rebooted robi? Co tu się dzieje? Rebooted tu. A ten idzie tu. Dobra. Idzie na średni, bo nie za bardzo mi się podobał. Ale tak szczerze... Dobra, niech mu będzie temu sezonowi. Bo inaczej nie umiem określić ten drugi sezon. I teraz zostały mi dwa sezony. Sezon szósty, czyli o Jayu, Ni i Nadakanie według mnie to jest sezon. Dam go na fajny albo średni. Powiedzmy, że średni, bo tak, no jakby wszystko cofnęło się w czasie, jakby to nie miało zdarzenia. I teraz ostatni sezon, siódmy. On jest moim drugim najulubionym sezonem. I jakbym mógł wyżulić jeszcze, to dajcie mi subskrypcję i łapkę w górę. I to mi bardzo pomoże w realizacji dalszych filmów. I jeszcze jakbyście mogli, to jeszcze raz mówię, żebyście wpadli do mojego kolegi na kanał. Link znajdziecie tam na dole w opisie. Nara, trzymajcie się!